W betlejemskiej stajni narodził się Mesjasz. Aniołowie śpiewali, wypełnił się czas. Przybył Zbawca świata, Jezus z Nazaretu, światłość dla ciemności, dar z nieba testamentu. Nowy Testament, słowo pełne łaski, Ewangelia miłości, w sercach naszych brzaski. Apostołowie wierni, świadkowie Jego czynów, roznosili wiarę do krańców wszystkich ziemi synów. Piotr był skałą, na której Kościół stał, Jan umiłowany, blisko Pana trwał. Jakub, Andrzej, Tomasz, Mateusz, celnik, każdy miał misję, każdy miał swój cel. Piotr był skałą, na której Kościół stał, Jan umiłowany, blisko Pana trwał. Jakub, Andrzej, Tomasz, Mateusz, celnik, każdy miał misję, każdy miał swój cel. Nowy Testament, słowo pełne łaski, Ewangelia miłości, w sercach naszych brzaski. Apostołowie wierni, świadkowie Jego czynów, roznosili wiarę do krańców wszystkich ziemi synów. Pawłowe listy pełne mądrości niosły słowa życia, pokój, miłość, radości. Przemienieni łaską szli drogą Pana, krew ich świadectwem, wiara nieprzerwana. Nowy Testament, słowo pełne łaski, Ewangelia miłości, w sercach naszych brzaski. Apostołowie wierni, świadkowie Jego czynów, roznosili wiarę do krańców wszystkich ziemi synów. Zmartwychwstał Pan Jezus, śmierć pokonał w bólu, Duch Święty zesłany jak ogień w pędzącym wietrze. Apostołowie szli z dobrą nowiną, rozpalali serca wiarą, nadzieją i miłością w czynie. Nowy Testament, słowo pełne łaski, Ewangelia miłości, w sercach naszych brzaski. Apostołowie wierni, świadkowie Jego czynów, roznosili wiarę do krańców wszystkich ziemi synów.
Pawłowe listy pełne mądrości niosły słowa życia, pokój, miłość, radości. Przemienieni łaską szli drogą Pana, krew ich świadectwem, wiara nieprzerwana. Nowy Testament, słowo pełne łaski, Ewangelia miłości, w sercach naszych brzaski. Apostołowie wierni, świadkowie Jego czynu, roznosili wiarę do krańców wszystkich ziem. Nowy Testament.